Witamy w serii podcastów BreakIT Girls. Z tej strony Tomek.
I Dawid.
Będziemy mówić o kobietach w technologii, o przełamywaniu barier i o różnym spojrzeniu na świat.
Dla kobiet w technologii. I stereotypów. Zapraszamy.
Witamy w nowym odcinku z serii BreakIT Girls. Dzisiaj z Wami i Tomek.
Marta?
Czy Kopernik była kobietą? Dzisiejszy odcinek poświęcimy historii znanych kobiet w IT.
Zapraszamy. Tomku, nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę z tego, że początkowo programowanie było domeną kobiet. I tak naprawdę to przede wszystkim kobiety były w tym obszarze zatrudniane. Nie musiały one pokazywać swojego wcześniejszego doświadczenia, dlatego, bo nie miały zwyczajnie gdzie go zdobyć. Programowanie było nową działką, a kobiety były zatrudniane w tym obszarze ze względu na swoją skrupulatność i zdolności analitycznego myślenia.
Tak, w większości się wydaje, że kobiety w IT to nowy trend, ale historia pełna jest wyjątkowych kobiet, które wniosły wiele w ten dział. Od kogo zaczynamy? Znasz jakąś słynną programistkę?
Znam pewną kobietę, która nazywała się Ada Lovelace i była brytyjską matematyczką i naukowczynią. Co ciekawe, jej ojcem był George Byron, czyli jeden z najsłynniejszych pisarzy brytyjskich tamtego okresu. Ada żyła w XIX wieku. Tak naprawdę nie było wtedy takich zwykłych komputerów, jakie obecnie używamy. Wykorzystywane były maszyny liczące. Ciekawostką jest to, że matka Ady bardzo nie chciała, żeby Ada poszła w ślady ojca. Wolała, żeby wykonywała zawód związany z przedmiotami ścisłymi, dlatego kładła bardzo duży nacisk na to, aby Ada zgłębiała tematy matematyczne.
A więc to prawie 150 lat.
Prawie 150 lat. I Ada jest kobietą, która jako pierwsza opisała algorytm działania maszyny liczącej.
A masz więcej ciekawych faktów o jej życiu?
Tak, mam. Przykładowo Ada usłyszała o pewnym sławnym naukowcu, który zaprojektował maszynę różnicową, która rozwiązywała równania wielomianowe. I większość kolegów po fachu kompletnie nie rozumiała fenomenu tej maszyny. Natomiast Ada była pod ogromnym wrażeniem i pisała ogromną ilość listów do tego naukowca z prośbą o rozpoczęcie współpracy. Postanowiła nawet przetłumaczyć artykuł o tej maszynie z języka francuskiego na angielski. Dodała tam kilka swoich spostrzeżeń podczas tłumaczenia i co ciekawe, świat naukowy przyjął gorąco ten artykuł, ale tak naprawdę był pod większym wrażeniem tych poprawek, które Ada dodała od siebie.
A czy dzisiaj świat jakoś wspomina Adę?
Tak, świat wspomina Adę, świat IT. Ważną rzeczą jest to, że w latach 70. ubiegłego wieku na cześć Ady nazwano język programowania o nazwie Ada. I ważne jest to, że ten język wykorzystywany był i w dalszym ciągu jest w aplikacjach wojskowych i aplikacjach wysokobudżetowych, takich jak aplikacje związane z bankowością, kontrolą lotów czy satelitami.
Przesuwamy się dalej w historii, ale zdecydowanie to nie była jedyna kobieta, o której warto pamiętać. O kim chciałabyś nam opowiedzieć dalej?
To może ja zadam pytanie.
Czy znasz może takie pojęcia jak bug albo debugowanie?
Oczywiście.
A wiesz, kto był twórcą tych pojęć?
Nie wiem.
Była to kobieta, znana naukowczyni Grace Hopper, która wymyśliła te dwa pojęcia, a jednocześnie, o czym warto tutaj zaznaczyć, była jednym z twórców języka COBOL. I tutaj mamy też ciekawą anegdotę o tym, jak powstał bug. Grace pracowała w dużym instytucie naukowym, w którym znajdował się jeden z pierwszych komputerów zajmujący ogromną przestrzeń i w pewnym momencie maszyna przestała działać i nikt nie wiedział, co się wydarzyło. Grace postanowiła wyciągnąć lusterko z torebki i zajrzała do wnętrzności maszyny. W pewnym momencie spostrzegła, że w środku jest ćma, która spowodowała zepsucie się tej maszyny i krzyknęła: It's a bug.
Bug czy feature? Podstawowa dyskusja w IT. Widzę, że na twojej liście jest jeszcze jedno nazwisko.
Mogłabym przytoczyć tutaj historię jeszcze jednej kobiety, która jest też historią przebranżowienia się. Mowa tutaj o Mary Kenneth Keller, która w wieku 19 lat wstąpiła do zakonu Sióstr Miłosierdzia Najświętszej Maryi Panny. Następnie rozpoczęła karierę akademicką i skończyła studia magisterskie na Wydziale Matematyki i Fizyki. I co ciekawe, siostra Mary postanowiła złamać zasadę Only for Men i zatrudniła się w centrum komputerowym jako pierwsza kobieta w historii tego centrum komputerowego. Co więcej, postanowiła przełamać opór społeczeństwa i opór środowiska naukowego w zatrudnianiu kobiet w branży technologicznej i zachęcała swoich współpracowników czy też współpracowniczki do tego, aby przychodziły do miejsca pracy na przykład ze swoimi pociechami.
Jak pokazuje historia Mary Kenneth Keller, warto przełamywać stereotypy i chcielibyśmy dzisiaj więcej opowiedzieć o najpopularniejszych, które słyszymy od naszych koleżanek.
A to może jeszcze zanim o stereotypach, zapytam, czy słyszałeś może o takim teście predyspozycji do pracy w zawodzie informatyka, bardzo popularnym w latach 60. ubiegłego wieku.
Coś mi się obiło uszy, ale fajnie, jak nam opowiesz o nim.
Więc tak, ten test poza kompetencjami naukowymi, zdolnościami matematycznymi czy zdolnościami do analitycznego myślenia, weryfikował także cechy charakteru i tak naprawdę uczestnicy tego testu dostawali większą ilość punktów, jeżeli wykazywali cechy osób introwertycznych czy osób, które stronią od towarzystwa innych ludzi, które niekoniecznie mają ochotę spełniać się w rolach społecznych. Prawie 100 lat temu wizja informatyka była taka, że jest to człowiek, który siedzi sam w pokoju i skupia się w 100% na pracy przy komputerze, co było bardzo krzywdzące, bo wiemy, że często kobiety wykazują cechy takiej otwartości na relacje społeczne i lubią przebywać wśród ludzi, co już na starcie mogło podcinać im skrzydła.
Takie pojęcie dzisiaj nazywa się geek. Myślę, że też niektórych może skrzywdzić. W ogóle o stereotypach można powiedzieć wiele i jest ich tak mnóstwo, że nie zdążymy zmierzyć się ze wszystkimi z nich dzisiaj, ale Jeden najpopularniejszy to
To stereotyp mówiący o tym, że tylko mężczyźni mogą być ekspertami w świecie technologii. I uważam, że kobiety bardzo często zawieszają sobie bardzo wysoko tę poprzeczkę, nie doceniają swoich kompetencji. Uważają, że potrafią mniej i że cały czas muszą wspinać się wyżej, tak, żeby przeskoczyć tę barierę związaną ze zbyt niskim wykształceniem. A tak naprawdę uważam, że specjalista w danej dziedzinie nie powinien dzielić się na kobiety czy na mężczyzn. Tak naprawdę ważne jest to, aby mieć chęć stałego kształcenia się, szukania informacji i życia daną działką.
niezaspokojony głód wiedzy. Znam zarówno mężczyzn, jak i kobiety, które posiadają taką cechę. A jaki jest drugi stereotyp?
Myślę, że kolejnym stereotypem może być to, że kobiety nie interesują się branżą technologiczną. Tutaj mogę dać przykład ze swojego podwórka, gdzie nasz wykładowca na naszej uczelni, gdzie studiowałam informatykę, był głęboko zdziwiony i był w szoku, widząc, że w naszej grupie ćwiczeniowej 5 osób to kobiety. I wspominał czasy, kiedy jeszcze kilka lat wcześniej wykładał ten sam przedmiot, kiedy to 5 kobiet to była liczba na cały rok, a nie na małą grupę ćwiczeniową. I myślę, że ten trend będzie się utrzymywać.
Wiem, że kolejny stereotyp jest taki, że kobietom trudniej jest pogodzić życie rodzinne z pracą w IT.
Myślę, że to również nie jest prawda. Pandemia pokazała nam, że możliwość pracy zdalnej tak naprawdę oszczędza nam bardzo dużo czasu. I w branży IT, czy też w branży technologicznej często pracodawcy chętnie skłaniają się ku tej pracy zdalnej. Kiedyś wykonałam sobie takie malutkie obliczenia, żeby zobaczyć, ile czasu oszczędzam na dojazdach do pracy. I tutaj, co ciekawe, jeżeli wyliczymy sobie, że jedną godzinę potrzebujemy na dojazd do pracy, a drugą godzinę na powrót do pracy, przemnożymy to razy 20 dni w miesiącu i razy 12 miesięcy w roku, wychodzi nam, że około 20 dni w roku oszczędzamy na dojazdach. To oznacza, że te 20 dni możemy spędzić z rodziną bądź wykonując inne czynności dnia codziennego.
Ja myślę, że dojazdy do pracy nie zajmują nam tylko czasu, ale też energię, stojąc w korkach, więc widzę, jak to może poprawić nastroje.
Tomku, a teraz ja mam pytanie do ciebie. Czy w twojej karierze miałeś szansę pracować w jednym zespole z kobietami w branży IT i czy byś mógł opowiedzieć o tych doświadczeniach?
Jasne, zarówno w poprzednich zespołach, jak i w obecnym zespole mamy mnóstwo fantastycznych kobiet, które stanowią nierozerwalną część zespołu. Myślę, że kariera w IT nie zależy od płci, bardziej od cech osobowości. Na pewno determinacja, na pewno umiejętność uczenia się, logicznego myślenia i współpracy przede wszystkim z innymi.
Wracając do tematu naszego podcastu, chciałam zadać sobie pytanie. Czy Kopernik była kobietą?
Moim zdaniem prawidłowa odpowiedź to nie ma znaczenia.
Jak się dzisiaj przekonaliśmy, historia jest pełna wspaniałych kobiet, które wniosły wiele w dział IT i jestem głęboko przekonany, że jeszcze nie jedna zapisze się w kartach historii.
I co dalej z kobietami w IT?
No właśnie, jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszamy już teraz na kolejne odcinki serii BreakIT Girls. Dziś dziękuję Marcie.
Tomku, również dziękuję za ciekawą rozmowę.
Do usłyszenia.